குருவே சரணம் குருவே சரணம். பிரதோஷ சிவனாயன்மா சரணம். குருவே சரணம் குருவே சரணம். பிரதோஷ சிவனாயன்மா சரணம்.
Góry Kaukazu są w mojej ocenie jednym z najpiękniejszych miejsc na świecie. Nie musisz mieć umiejętności alpinistycznych i wspinać się na niebezpieczne szczyty, żeby podziwiać piękno tutejszej przyrody. Dzisiaj zabiorę Cię na lekki trekking do wodospadów u podnóża spektakularnej Uszby. Trasa jest łatwa, lekka i przyjemna, dlatego gorąco rekomenduję Ci to miejsce, jeżeli zawitasz do Gruzji. Nasz spacer rozpoczniemy od pola kempingowego Hikers Inn, gdzie spędziliśmy dzisiejszą noc w namiocie.
குருவே சரணம் குருவே சரணம். பிரதோஷ சிவனாயன்மா சரணம்.
Przepiękne miejsce trekkingowe. W ogóle ten ośrodek Hikers Inn, rewelacja, najwyższy poziom. Muszę wygooglać, sprawdzić, co to jest i na pewno tam będę przyjeżdżał, bo przenocowaliśmy wprawdzie w namiocie, ale mają pełną infrastrukturę. Naprawdę wszystko wygląda zarąbiście. Tylko żeby dojechać, trzeba mieć auto z napędem na cztery koła, bo przejeżdża się chyba przez cztery czy pięć takich dosyć głębokich rzek, więc muszą być też te auta wyżej podniesione. Wprawdzie teraz jest wyjątkowo dużo śniegu i to się wszystko topi, dlatego taki wysoki poziom wody, ale myślę, że tak czy inaczej bez auta na cztery koła lepiej się tutaj w ten region Svaneti nie wybierać. Zresztą wczoraj mieliśmy przykład, zwykłym autem na pewno byśmy nie przejechali. Woda jest kryształ, można ją pić, jest po prostu świetna. Widoki oszałamiające. Chyba dzisiaj jak wyjeżdżamy jest właśnie początek sezonu, ponieważ jest upał. I to jest pierwszy dzień, kiedy zapowiadają, że będzie bezchmurne niebo, zero deszczu, zero wiatru. Dzisiaj już musimy wracać do Kutaisi i na lotnisko i do domu. Gruzja jednak wygrała z Armenią. Pomimo że jestem zakochany w Armenii, no to jednak, jednak należy podsumować. I, i tak, w Gruzji absolutnie numer jeden to przyroda. Góry, lasy, rzeki, doliny, wszelkiego typu przepaście, kaniony. Jest tego tutaj multum. Przyroda jest oszałamiająca.
Jest także bardzo dzika i naprawdę trzeba wiele, wiele dziesiątek kilometrów przejechać, żeby dotrzeć tutaj w te góry, w region Swaneti, ale naprawdę warto. Więc można tu spędzić kilkadziesiąt wyjazdów i na pewno za każdym razem pójść w inne miejsce i się nie nudzić. Druga rzecz to jedzenie. No i ono też jest lepsze niż w Armenii, pomimo że ormiańskie jedzenie jest fantastyczne. No, tutaj w Gruzji jest tak, że w każdym regionie jest po prostu jakaś lokalna, specyficzna potrawa. Ten ser w sosie miętowym albo to wczorajsze mięso wołowe, to była po prostu rewelacja. Tutaj w ogóle okazuje się, jest bardzo dużo krów i świń i oni to wszystko jedzą. Natomiast zupełnie inaczej są hodowane niż u nas. Krowy chodzą po ulicach, niczym się nie przejmują. Świnie zresztą też. Więc po prostu jadąc samochodem wymija się te świnie i krowy. One sobie w ogóle nic nie robią z samochodów. No ale one w ten sposób właśnie naturalnie żyją, naturalnie się odżywiają. Są cały czas na świeżym powietrzu, nie pozamykane w jakichś śmierdzących chlewach czy oborach. I to mięso po prostu zupełnie inaczej smakuje, inaczej pachnie. Te zwierzęta są wybiegane. To mniej więcej taka różnica jak między kurczakiem trzymiesięcznym z hipermarketu a wiejskim kogutem. Trzecia rzecz to psy. Całe mnóstwo psów. Bardzo przyjazne. Jak idę wśród tych kwiatów. O Boże, ale one pachną. Nie wiem, co to za kwiaty. Później dopytam. Ale zapach jest tak intensywny, że w nosie wierci i w oczach po prostu szczypie. Idziemy dalej. Znów zbliżamy się do tych gór. Podobno da radę tędy wejść na lodowiec i prawdopodobnie dalej już na górę. Natomiast góra jest skrajnie trudna technicznie, więc to w ogóle jest poza zasięgiem moich możliwości na dany czas. Idziemy po prostu trekkingowo dzisiaj. Gdzieś tam w stronę tych wodospadów teraz idziemy, a później jak się przejdzie przez, przez tą przełęcz, wychodzi się na lodowiec Uszba, który zdaje się już prowadzi na szczyt, ale nie jest to takie łatwe zadanie. My cały czas idziemy takim typowo trekkingowym traktem. No i cały czas towarzyszy nam szum tej rzeki. Naprawdę piękna sprawa. W nocy jak spaliśmy w namiocie, no to po prostu przy tej rzece ukołysała mnie momentalnie. Nic chyba tak nie uspokaja człowieka jak szum spływającej wody.
Dochodzimy do mostku, ale piękne miejsce, pewnie nic nie będzie słychać, za to widoki będą zarąbiste.
குருவே சரணம், குருவே சரணம். பிரதோஷ சிவனாயன்மா சரணம். குருவே சரணம், குருவே சரணம். பிரதோஷ சிவனாயன்மா சரணம்.
Okazuje się, że nie tylko psy i koty zajmują się żebractwem, również konie. <laughs> Ja его снимаю. A ja снимаю, как ты z nim справляешься. <laughs> O, moja czapka. Pięknie. <laughs> Zrobiliśmy sobie śniadanie, ale koń przyszedł i przeszkodził. To miejsce tam, gdzie był ten koń, to ja powiedział mi, żebym jednak nie nagrywał, bo to posterunek pograniczników, czyli służby granicznej. No bo za tym oto pierywałem, czyli za tą przełęczą, o kuźwa, za tą przełęczą już jest widać stamtąd Elbrus i generalnie Rosja. Oni tutaj rzeczywiście Rosji nienawidzą, starają się nie mówić po, po rusku i tym się różni bardzo mocno właśnie Gruzja od Armenii. W Armenii dzieci uczą się rosyjskiego w szkole, ludzie rozmawiają po rosyjsku, robią z nimi interesy, przynajmniej starają się tam, gdzie jest to możliwe. W Gruzji z założenia po prostu banują ruskich i unikają. Tak ten wodospad wygląda. Ponad sto metrów. Robi wrażenie. Spróbujemy tam podejść od dołu i oblecieć to dronem. Tutaj, jak się prosto popatrzy, widać Laila, szczyt Laila. Okazuje się, że Laila to jest rodzaj męski, a nie żeński. On, a nie ona. Wbrew temu, co myślałem. Podobno łatwy trzytysięcznik, więc następnym razem skoczymy. Albo jak będzie mało czasu, to po prostu sobie na niego skoczymy. Podobno widok stamtąd jest spektakularny. A teraz no dochodzimy do tego wodospadu. To jest oczywiście kilka wodospadów, no ale ten jest największy. Robi się zimno. Zastanawiamy się, jak iść dalej. Tu jacyś turyści też są. Chcielibyśmy dojść właśnie tam pod ten duży wodospad. Ale rzeka jest strasznie rwąca. Jak się wpadnie, to koniec. Wyląduje się pewnie na samym dole z kawałka. Idziemy, a ja! Zastanawiamy się, którędy przejść. Kluczymy i kluczymy. I końca nie widać. Rzeka jest bardzo rwąca. Trochę strach przez nią przeskakiwać. Tym bardziej, że kamienie się ruszają. Może pójdziemy tam trochę do góry. Kawałek. I tam zobaczymy. A później na dół i do tego drugiego.
W tej pięknej scenerii kończymy naszą trzytygodniową wyprawę na Kaukaz. To jednak nie koniec naszej przygody w tej krainie. W trzy miesiące po powrocie wyruszam na Tetnuldi, trudny technicznie szczyt o wysokości cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Zapraszam Cię na serię odcinków z kolejnej wyprawy. Zanim to nastąpi, rzuć jeszcze okiem na obrazek, który zobaczysz tylko na Kaukazie. Pan zakolczykowany numer jeden, a dalej zakolczykowany numer dwa, trzy i cztery. Pełno ich tutaj. O, jakie fajne, znudzone. Śpią sobie i nic sobie nie robią z tego, co tu się dzieje. I następny. Też mamy kolczyk. No przepraszam, że cię budzę, ale chcę cię nagrać. <laughs> Lenistwo i wyciąganie się. O, pięknie. No i mamy następnego, <laughs> który też się wyciąga. One chyba są tak wytresowane, że jak ktoś do nich podchodzi, to zaczynają się wyciągać i bawić. <laughs> No po prostu są świetne. <laughs> No cześć. Jak się wabisz? No. Gruzja to jest po prostu kraj psów. Przybij piątkę. Pięknie, piątka. Piątka. Następny. Następny się wyciąga. O! No. Szczęśliwe psy. Na każdym rogu. O proszę, co one tu wyprawiają teraz? <laughs> No tak, zabiegają o uwagę. Który zrobi lepszą figurę? Gruzja to jest po prostu kraj, w którym kocha się psy. Jest ich tutaj mnóstwo, po prostu mnóstwo. Dodatkowo, jadąc tymi drogami przez Gruzję wzdłuż i wszerz, zobaczyłem, że biega mnóstwo świń, które po prostu biegają, wybiegają na ulicę, wszyscy je omijają. No i mnóstwo krów. To są takie dwa podstawowe obrazki. Główna droga krajowa zablokowana, bo krowy wyszły i sobie tam siedzą. A druga rzecz to po prostu świnie, które też biegają. Świnie też, spróbuję to później nagrać, mają taką fajną na szyi fajną blokadę drewnianą, która powoduje, że nie mogą przejść przez płoty. No i już mam pełno kolegów teraz. Wszyscy się obudzili i wszyscy chcą się bawić. <laughs> To jest właśnie wolność. To jest szczęście. W Polsce psy tego nie mają. Nie mogą sobie tak po prostu bezpańsko żyć na ulicy i być dokarmiane przez dobrych ludzi. Tutaj po prostu jest tego pełno. Co chwila ktoś karmi takie psy i one rzeczywiście nie głodują. Niektóre są oczywiście bardzo chude, ale ogólnie wyglądają na odkarmione. No nie, no po prostu co on tutaj wyprawia? Zobacz. Zobacz, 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 jakie piękne zęby.